Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej gierce, jaką będzie Office Stress Emily, e, Elimination, czyli po prostu pokażę wam, w jaki sposób radzić sobie ze stresem w pracy. To jest bardzo proste, ten poradnik będzie iście tak prosty, że nawet kuźwa pięcioletnie dziecko albo nawet i młodsze powinno zrozumieć. Jedziemy, pokażę wam dzisiaj, w jaki sposób radzić sobie ze stresem. Piękna muzyczka, kuźwa ośmiobitowa nam tutaj dogrywa. Od razu normalnie energii jest więcej. Jedziemy. Start the carnage. I mamy naszego kurna znudzonego gościa, który w tym momencie po prostu zdjął e, koszulę, leci w samych gaciach i ma prawdopodobnie jakąś klawiaturę czy coś takiego e, przy sobie. I teraz pyk, możemy walnąć kogoś krzesłem, pięknie, ładnie. I tutaj mamy zarąbiste combo po prostu z drukarki. Drukujemy po prostu zdjęcia swojego dupska, pierdzielamy na dwie strony, ale to jest po prostu prześwietna gierka. Nie dajemy się nikomu, możemy niszczyć wszystko. Ty mnie chciałeś paralizatorem, Mendo, zieli. Automat do kawy rozpierdzielić, po prostu nasza... E, o, o, czekajcie, mega combo drukarki, pięknie, ładnie. O to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi, to jest jedno z najlepszych combo po prostu na świecie. Nasza klawiatura po prostu jest z tytanu, to jakiś Segway guy, wypierdzielaj panie, ja nie chcę tego, tego hajsu. Ci mnie z paralizatorami tutaj napierdzielają, ja się tak łatwo nie... Nie, au, srał, ma, mał, he, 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 uciekam, uciekam, kurna. Tutaj jakiś szef. O dobra, mamy drukarkę, uwaga, mamy drukarkę, jep, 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 pięknie, ładnie, tam jakiś szefuncio nas, kurna, nie wiem, czy chce nas wyrzucić z pracy. Szefie, rozluźnij się, to jest tylko zabawa, ja sobie latam, prawda, z klawiaturą, e, bawię się cudnie, po prostu miodnie, nie ma tak łatwo, szefunciu, wypierdzielaj, panie. Dwóch szefów, ja pierniczę, co się dzieje, ja się nie będę, nie, nie, ja się z wami nie będę patyczkował, moja klawiatura... Panie, pani, e, znaczy pani, co, pani mnie zaczęła kurna całować i chyba dostałem więcej życia. To jest jakaś kuźwa sekretarka, która się w nas podkochuje, prawda? Nie, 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 ja się tak nie dam. Masz krzesłem! I masz krzesłem, i masz krzesłem, i masz kuźwa komputerem. O, daj mi życia. Bardzo mi się to podoba. Ja lecę sobie dalej, prawda? Typ, tyryp, tyryp. Muzyczka jest po prostu prześwietna. Ja mam gotowe krzesło. Pik! Pięknie, ładnie, Segway guy, wypierdzielaj, wypierdzielaj, nie, nie, ja się tak nie dam, wypier... Drukarka! I drukarka power! Kopiujemy kuźwa zdjęcie swojego dupska, to jest po prostu najbardziej zabójcze kombo wszechczasów. Po prostu napierdzielamy wszystkich dookoła, nie macie żadnych szans, nawet nie mam pojęcia, ile punktów w tym momencie zdobyłem, pyk. Trzeba uciekać, uciekać, w ogóle nas napierdzielają jakimiś segregatorami. Ten się chowa znowu za swoją teczuszką, wypierdzielaj panie, jestem powiedziałem, co, co to leci? Co to leci, kurna, jak na jakimś krzesełku, what the fuck is this?
Zabójcze kombo wszech.
Wypierdzielaj panie, ja już niedługo nie będę miał w ogóle co niszczyć w tym biurze tak naprawdę, bo moja klawiatura jest tak silna, że po prostu niszczę wszystko. Napierdzielam kontrol cały czas.
Chyba mi się nie udało. Nie, zepsułem swoją klawiaturę, bez kitu, zepsułem swoją klawiaturę i chyba w rzeczywistości tak samo. Teraz pójdzie nam zdecydowanie lepiej. Automat do kawy na pierwszy ogień. Pyk, klapa poszła. Pyk, kolejne. Pyk, pięknie, ładnie. A, poczwórne. Tu masz monitor, drukarka power, jep, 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 jep. Pięknie o to chodziło, właśnie o to chodziło. Nie ma to jak, kurna, kopiować sobie zdjęcia drukarką, nie? E, no panie, gdzie ja z tym paralizatorem? Ja się tak łatwo nie dam. Pójdziesz, pidzie, krzesłem, krzesłem go, krzesłem go. Drzwiami, kuźwa, nie, nie, wypierdzieli pani, panie. Odaj mi życia, kochanie, mm, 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 pięknie, ładnie, normalnie, lubię się z tobą bardzo ładnie całować, jesteś taka kuźwa miód, malina, normalnie pomarańcza, cytryna. Wypierdzielać powiedziałem, nie mam pojęcia ile punktów zdobyłem, mam tylko jedno życie, to mi, au, nie, z paralizatory won, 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 won. Eee, he, he. Osty, szefuncio skoczył, taki grubasek podskakuje, ty mendo jedna, daj mi życia. Mm, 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 pięknie, ładnie, normalnie. Wypierdzielę, panie. Pożycz, pidziet. Krzesłem, kuźwa! A! Krzesłem! Krzesłem, kuźwa! Dajcie mi drukarkę, bo ja nie wytrzymię! Potrzebuję drukarki. Co to kuźwa leci? Co to poleciało? Ja się pytam, co to poleciało? Cholera jedna. Trzecie podejście musi być, kurde, ja się tak łatwo nie dam. Nie wiem, nie mam pojęcia ile punktów zdobyłem. Nie wiem, co się dzieje. Na początek pójdzie krzesełko, potem pójdzie monitorek, potem pójdzie tutaj z ryja w pyk, pyk, krzesełko, tutaj butla z wodą, pyk. Pięknie, ładnie, dobra, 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 pyk. Nie, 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 ja się tak nie dam. Drukarka, widzę drukarkę, pyk, pyk, pyk. Patrzcie na to, patrzcie na to, let's rock, motherfucker. Ja się chciałem tylko rozluźnić, panie. To chyba dobrze, że nie wychodzę jak wszyscy, kuźwa, na fajeczkę, żeby się rozluźnić podczas pracy. Tylko że kuźwa robię coś innego, prawda? Yy, zdejmuję sobie, prawda, gacie, kopiuję sobie zdjęcia swojego dupska yy, na drukarce i szefuncie powinieneś mi dać awans za to, że po prostu nie smrodzę, nie zaczadzam środowiska fajkami i innymi takimi, yy, prawda, rzeczami. Ja nic nie jaram, ja nic nie ćpam, ja nic nie piję, po prostu jestem wolny, pijesz nie, palisz nie, yy, Harry Pottera nie czytam. <laughs> Pójdziesz pidziet, panie! Nie, no nie tak łatwo, nie, no nie, no nie, no pokonali mnie, pokonali mnie, ale mimo wszystko mam nadzieję, że chociaż troszeczkę rozrywki dostarczyłem wam dzięki tej gierce, bardzo wam ją polecam. Dosyć krótki filmik, ale myślę, że konkretny. Pokazałem wam, w jaki sposób radzić sobie ze stresem w pracy. To jest bardzo ważna lekcja na przyszłość. Pamiętajcie. Zapraszam was oczywiście na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media macie tam w opisie. Trzymajcie się, ludziska, i na razie. Bardzo fajna gierka, bardzo fajna gierka. Polecam.